Yo, cześć, siemanko, ja jestem Kebus, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci, jak zarobić na swoją pierwszą kosę właśnie w grze Counter-Strike Global Offensive. Także generalnie na samym początku będziemy od razu przyszli do odcinka. Powiem Ci, drogi widzu, słuchaczu, zależy, czy to oglądasz, czy tylko słuchasz. Generalnie powiem tak, odradzam jakiegokolwiek wchodzenia na strony hazardowe. Generalnie wiem, że jest tego jakby fan, sam gram na takich stronkach, ale powiem szczerze, jeżeli chcecie się pobawić, wpłacić dwie dyszki jak najbardziej. Jeżeli chcecie realnie zdobyć kosę lub po prostu zainwestować i jakby czystą, po prostu czysto, że tak powiem, czysto swoimi umiejętnościami zdobyć swój wymarzony nóż, no to polecam rzeczywiście kierować się mniej więcej tym, co powiem tutaj i te pieniądze odpowiednio zainwestować. Generalnie są dwie opcje lokowania małych pieniędzy, ale nie oszukujmy się, małe pieniądze jest zdecydowanie ciężej zainwestować w okresach krótkoterminowych, dlatego skupimy się tutaj tylko i wyłącznie na okresach długoterminowych, ale również coś w rodzaju midtermów, jeżeli chodzi o eventy, które często mamy. Zresztą je wyjaśniałem w filmiku, jak zacząć zarabiać na Steam. Generalnie powiem tak, kwoty pokroju do 50 zł, może nawet nie, może do 30, zaznaczmy sobie taką kwotę. Generalnie polecałbym ulokować w jakichś skrzyniach. Skrzynie jest to po prostu coś, na co cały czas jest popyt i nawet jeżeli kupicie tego dużo, to zawsze na to będzie popyt, bo jest popyt na otwieranie skrzyń. Także póki CS istnieje, póki CS żyje, będzie popyt na otwieranie skrzyń. Jakby jeżeli jest popyt, a często, bardzo często jest też duży obrót, więc jest i wysoki popyt, i wysoka podaż, i wszystko, co potrzebne, żeby po prostu takie skrzynie potem sprzedać. Generalnie do waszej pierwszej kosy, no to myślę, że będziecie potrzebowali około 3 stówek na samym Steamie. Także powiedzmy, że zaczynacie sobie z kapitałem 20-30 zł, bo już z takich walut, w sensie już z takich pieniędzy można zrobić spokojnie kosę. No i przypuśćmy, że nawet inwestujecie sobie w ten Antwerp. Ja chyba mam tutaj 5 dych włożone w Eternal Fire Glittery, co prawda jest to do osobnej serii, ale no generalnie mam. No i powiedzmy wkładacie sobie to w takie Eternal Fire Glittery. No i załóżmy, że one robią w najgorszym wypadku dwukrotność, czyli 200% swojej ceny. Czyli macie około 6 zł za sztukę. Zainwestowaliście 50, wyciągacie 100. I potem takie 100 zł już wystarczy, już prosta droga, czekacie sobie na przykład na Major w Rio nadchodzący i w takim Majorze w Rio wkładacie w odpowiednią kapsułkę.
którą ja najprawdopodobniej zakomunikuję, jeżeli wyjdą, i po prostu zgarniacie sobie dwukrotność bądź nawet trzykrotność samej kapsuły, czyli ponad 200%. No i z tego już macie około 250 zł, no czyli już jesteście bardzo blisko kosy, jeżeli już nawet nie zrobiliście. W sumie możemy sobie zobaczyć, ile kosztuje najtańsza kosa obecnie. No bo powiedzmy już dwie dyszki można sobie dołożyć. No najtańsza kosa macie za 300 zł równe, także tam sobie powiedzmy dokładacie, ewentualnie wkładacie ten kapitał dalej. No generalnie jeżeli chodzi o inwestycje takie długoterminowe, no to polecałbym skrzynki. Ja mówię, moim faworytem jest skrzynia Pryzmatu 2, dlatego że po prostu ta skrzynia ma mocny potencjał, widzimy, jak na nią działa różne wydarzenia, że rzeczywiście ona dosyć mocno oddziaływuje na różne wydarzenia na rynku, także jest idealnym odzwierciedleniem, po prostu wykres zgadza się ze stanem rzeczywistym skrzyni Pryzmatu 2, także wydaje mi się, że to jest całkiem ok skrzynia. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobra skrzynia. Od razu mówię, że polecałbym troszeczkę się wstrzymać, chociaż w perspektywie długoterminowej można ją kupić. Jeżeli jednak chcecie zarobić jako short term na niej, no to tak jak mówiłem zresztą wiele razy w filmach, polecałbym założenia jakieś bardziej wrześniowo-październikowe, wtedy te ceny tanieją i jest powiedzmy taka rynkowa bessa. Zresztą ja o tym mówiłem wielokrotnie w swoich poprzednich filmach. Także z takiego merytorycznego punktu widzenia rzeczywiście idzie zrobić z tych 20-30 złotych kosę. No i z praktycznego oraz z mojego doświadczenia też wiem, że po prostu idzie to zrobić. Czasami zajmie to trochę dłużej, nie oszukujmy się. Są momenty, gdzie na rynku się nic nie dzieje, na rynku są nudy, rynek stoi w miejscu, ale są momenty, gdzie są niże cenowe, tak zwana hossa i bessa, hossa wyż, bessa niż. Ja już to Wam tłumaczę na tak prostszy język, ale daję Wam do świadomości, że znam te pojęcia. Także generalnie w perspektywie długoterminowej to rzeczywiście wydaje mi się, że bardzo łatwo jest zrobić kosę. W perspektywie krótkoterminowej z takich pieniędzy, no to tutaj wydaje mi się, że jest ciężej, aczkolwiek przy nakładzie różnych eventów, operacji, wszystkiego, co nam dostarcza Valve, mimo że i tak się troszeczkę tutaj opieprzają, to i tak wydaje mi się, że rzeczywiście to może mieć sens. Także wydaje mi się, że to by było na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to piszcie w komentarzu. Jeżeli chcecie, co ja wam chętnie doradzę. I co? Trzymajcie się i cześć.